No i klasa, zaczynamy kolejny fantastyczny odcinek, tym razem w końcu jest nas piątka, a nie czwóreczka.
Elegancko i... Co ty nie powiesz? Ja gram rampę, mówię od razu.
Stasiu! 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 No patrzcie.
Negusie.
Czarno...
No i tam pizdę, kurwa.
Tak się bawisz?
Gram rampę.
Ja zagram dwór.
Gram drzwi na...
No tak coś to tam sekreta młody, uciekaj.
No i spoko, tak zrobię.
Wentylkiem. No chłopie, zamykasz ich i koniec.
No, ale to się dzieje, za dużo.
Ty, może być dwór, no.
To wenta chyba coś leży. Jest kurnik.
Jest, wlazł do wenta, wlazł do wenta.
Na B, na B, na B, na B, na B, trzech jest, kurwa, co jest?
Kurnik.
Sekretem przebiegli chyba.
To wychodziły.
Czyli dworem przebiegli, to już jest B młody, B, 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 wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Wiem, tylko ja nie potrafię wejść do tego wenta, ja jest zamknięty, kurde lebele.
Double doors i single doors. A jeszcze secrety.
Aha, on był w wencie, co za pies.
Nie, on zeskoczył z góry.
Tam gdzieś nawet był mój w tym. O, już brak czasu.
Śmieć
Ładnie.
Kurwa, ładnie.
jebany.
Ładnie Adi, ale no niestety.
No zawsze... No ale ważne, że sobie zabił, bo zawsze jakaś tam sianko, nie od przeciwnika.
Znaczy tak, no nie, no nie, no to bardzo dobrze.
A jebać, to możemy teraz dworem na najda lecieć.
Teraz dworem na nejdach bym poleciał, kurwa, z pistoletami.
O ile ktoś tam będzie.
Taktyka, taktyka, kurwa, do niego, ale wypala. Nie wiem, a motel chyba wyszedł. Wywala ten motel. Dojazd, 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 dojazd.
O chuja.
Jeden, nie, jeden raz.
Pod celownik się wypierdala.
Jeden raz.
Ale że on to przeżył?
Prawo i prawo na daleko.
Pod celownik będzie kurczak zleciał.
Mołotowa w sumie masz.
Cicho. Ej, ej.
I oczywiście zabił ciebie jakiś pan czar.
Będę przeskanował chłop.
Blaka, blaka.
Blaka, blaka.
Blaka, blaka. Dobra, no to co?
<laughs>
Gramy.
<laughs> No to co, standardowe ustawienie. Stasiu dwór. Ja trzymam drzwi.
Nie no, idę. Nie mówię nic.
Ja dwór trzymam.
Oj, dwór, coś.
Cofam z rampy. Za czerwoną.
Przyszedł dwór, czy nie?
Leży jeden.
Zeszli, zeszli w dół. Na dole są już pod B, podbiegają z bombą.
Wszyscy?
No dobra, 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 dobra.
Bomba B.
Kurwa, noga złamana.
Rampa będzie czysto, w trójkę wbiegali na B.
Czwarty gdzie?
No idź, idź, idź.
No nie, jest rampa.
Leży rampa.
No kurwa! Drzwi w drzwiach centralnie jest.
Side jest kurwa po lewo, ten w kornerze. Na głęboko. A, G, B, B.
Kurwa, ja tutaj to jeszcze.
<laughs>
Na side, one side. To zaraz ci zamknie drzwi, tak nie przejdziesz. No.
O kurwa.
No.
Nawet nie musiał zamykać drzwi, nie?
Dawajcie dworek, lecimy. Na nejdzika.
Tylko te najdy muszą być synchronizowane troszkę, wiesz?
No są tylko dwa.
Ja lubię tej mapy,
Ja mam.
Dobre dwa, no.
Oj, chuj w dupę.
Jest góra.
Po kasku jest góra. Po kasku jest.
Ładuj go. Rajra, o kurwa, a mi dał kurwa tego, ziemniaka.
Po kasku, po kasku, po kasku.
Z B w ogóle.
No to nie wiem, które to dworem musieli przejść na B.
Jest chyba dalej u góry.
No ja pierdolę, myślę, że
Nie no, rampą pewnie wchodzili.
Gdzie jest Staszek?
raszujesz. No nie
W smoku
Nie, ja byłem na rampie.
wiem, no. Skoczył mi.
będzie skurwiel. W smoku pewnie będzie.
Ja byłem na rampie.
Na dole jest już? Plecy możecie mieć, Ali.
Chuj z tego, chuj idzie. Paka zaplantowana.
Jest za drzwiami jak coś. Dobra, jeszcze mi zraszało z góry, pedał jebany, kurwa. Śmieć pierdolone. Ładnie.
Wyjebiesz.
Rozjebiemy czy mnie nie rozjebie?
Dobra, pierdolę, idę pod to B, bo te kurwy cały czas tam sadzą.
Którędy te dziwki tam schodzą?
To jest bardzo dobre pytanie.
Dobra, wódka jest.
No właśnie, no.
No jak na rampie nie było. Dworem, kurwa. Albo nie wiem.
Oni dworem chyba tam walą, tak?
No,
Że dwór dojechaliśmy, kurwa.
no nie teraz, ale wcześniej.
Aha.
Nie no, teraz nie przejdą, teraz kurwy nie przejdą, nie pozwolę im na to. Dobra, AWP na daleko, kurwa mać w jebanym lobby.
To jest na...
Możesz ich tam derzać, Gogiasz. Aha.
A, no. <laughs> Dobre info, dobre, dobre.
To żem ci...
Jeszcze, kurwa, kurnik.
The Heaven góra.
Outside.
Jest już side, kurwa, jeszcze. Staszek, kurwa, pomóż. Do chuja.
Piker, kurnik, kurnik.
Czemu Staszek nic tam nie patrzy z góry?
Cicho.
Jebać to.
Młody idź tam na rampę.
Jak się kurwa okazuje.
Młody idź rampa, pójdę z te drzwi i zagraj.
No pójdę tą rampę, słyszałem i co zagrają na tych drzwiach.
No.
Tylko uważaj, bo oni tam wysadzają mnie i AWP jest gra na daleko.
No i chuj.
O kurwa.
Dobra.
Dwór coś.
Jebał pies tą grę.
Co, że mi byli tam, nie byli?
Był jeden tylko.
Młody Adi przeszedł jeden, że?
Staszek, ale czemu idzie, kurwa, drzwi?
Cicho, kurwa.
Przechodzi, przechodzi, jeden przechodzi. W środku już jest, dobra.
Leży.
Zajebiście.
Nice.
Są jeszcze, są za czerwoną.
Nice.
Jest jeszcze dwóch, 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 Adi, ostatni. Przy tobie do prawej, za czerwoną.
Ja patrzę z góry jeszcze.
Tam jest, gdzie zapingowałem.
Nie przejdą przez tego, kurwa.
Dojeżdżamy ich, kurwa, no, zabijamy.
O!
Main, oj, ładnie.
O kurwa.
Gdzie jest, gdzie jest?
Co kurwa?
No kurwa. Spokojnie, panowie, kurwa, tam.
Oj, Staszek, mów, że mu tu dajesz.
Ale mnie kurwa obiły te dwa chłopie. Podwójna moc, stary.
Rampa jest? Czemu ty ten? Chodzi tutaj jeszcze na rampie. Tam rampą wchodzą już na B.
I dwór na razie czysto póki co nie widziałem nic.
Mogę smoka robić. Dobra. On wejdzie, dobra. Daj flasha i wybiegamy.
Gdzie ostatni?
Dobra.
Outside wszedł jakoś kurwa teraz w lobby.
No mi tam się podoba grać na drzwi. Elegancko.
No to pilnuj dobrze, co palisz teraz ty?
Ja tam czas tam palę.
No to dobra.
Cały czas palę, jak słyszę, że biegną dwór, no to wbiegam kurwa do secreta.
Kurwa.
Ty se pal tam ciker, dobra, uciekam.
Wracam na rampę idę.
Paka jest kurwa.
Dwór.
Rampa jeden był.
No co jest kurwa? Z Negewa mnie kurwa zabije jeszcze tak na takie daleko. Jaki pies jebany, nie wiem.
Gdzie oni są? To już go tu.
Na sajdzie chyba.
O kurwa.
Kurnik i drzwi.
Pomóż mu, pomóż mu. Masz kurwa zestaw granatów,
Kurwa.
Oj.
Roberto.
Poniosła mnie fantazja, troszeczkę.
Żebyś kurwa
Ja
Ajajaj.
spalić, nie zasmokować se kurwa.
pierdolę!
Znajdować.
28 dostał.
No prawie, <laughs> prawie, prawie się udało. Oj, krabik, jaki bogacz.
<laughs>
<laughs> O, no dobrze.
Wow.
Dwór coś smoki. A dwór coś? Aha.
Nie wiem ile.
Drzwi czysto coś?
Kurwa, rampa jeden. Podchodzi. Pod
Leżą, leżą, dojazd kurwa, śmieci.
Za czerwoną, za czerwoną! Bomba za czerwoną.
Dojeżdżam, dojeżdżam, dojeżdżam.
Rampa leży.
Ładnie.
Kalasznikowy, kalasznikowy.
Gdzie? Gdzie?
Co?
<laughs>
Kurwa, wróciłem
O kurwa,
Jaki chuj jebani.
sobie, ale masz,
kałasznikowy.
no, Kalasznikow najlepsza broń.
Ej, Jimmy, znasz żarty o głuchym i o pedofilu?
AK.
Nie, ale powiedz.
Co?
Nie, ale możesz powiedzieć.
Co?
A ty kurwo jebana! <laughs> Ty śmieciu!
Drzwi idą?
Oj, palą, palą na rampie.
Paką lecą na B. Paka B, paka B, zbiegli wentem, zbiegli wentem, zbiegli wentem. Kurwa, zbiegli wentem.
Dobra, cicho tam kurwa, Staszek.
No to zapierdalaj tam, a nie kurwa.
A którędy wbiegli?
Wentem.
Będzie.
Wentem, słyszałeś kurwa, czy nie?
Ojej. Rampa jest.
Jebana mać.
Ej, na rampie był.
Małe drzwi.
Co rampę poszedł? Jak ty, a
Małe drzwi.
Jeszcze jeden na małych, jeszcze jeden.
pobiegł?
Ostatni małe drzwi.
Gdzie?
Małe drzwi.
Smokuję. To mogłem palić w sumie. Dobra, smok poleciał.
Po co? Po co smoke?
Nejduj tam, masz nejda, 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 nejda.
Wentem, wentem, wentem!
<laughs> Kurwa, 89, 99 obiłem tam.
48.
Wcześniej ziomeczek z pięcioma rozpierdalał także.
No.
A coś smoki tam widzę.
Gdzie?
Sajdzik.
W lobby jest jakiś śmieć. Dwóch jest w lobby. Pod rampę podjeżdżają.
Paka outside, paka outside.
Paka, jeszcze jeden dwór, jeszcze do prawej był tam. A smoka masz.
Kurwa.
Gdzie do prawej?
W sensie od prawej czerwonej, nie? O to mi chodziło.
O kurwa. Ponoś, to nie zamierzam zabije. Oj. Coś gdzieś widzisz? Masz pakę?
Outside jest. Ostatni.
Outside, no.
Oj.
Do prawej Adi.
Agresywny jest.
No, no, no. Bardziej tam.
Dobra, no i wystrzelani jak koczki.
Tak, że chcesz pieniążków, ja mam tyle, że chcesz naszego WP, albo coś, to mów.
O! Wujek, ile ty masz pieniędzy? Emeczkę, emeczkę.
O, ty, to ja w sumie też bym chciał emeczkę.
No to macie. Czwórkę zwykłą.
Zwykłą, zwykłą.
Zwykłą, z kondonem.
Ja bez.
A, no to macie taką, taką. Bierzcie co chcecie.
Ja gumek nie używam.
Oj!
Jaki ty męski jesteś. <laughs>
<laughs> Wolny ruchacz, kurwa, wolny ruchacz.
No ty jakoś na to nie narzekasz. <laughs> Jeszcze jeden na rampie, jeszcze jeden rampa.
Tak?
No.
Tak, przodzie.
Na blisko jest. Dawaj, Roberta.
Tam blisko leży. Co chodził?
Skąd śmieć wiedział?
On lubi wiedzieć.
No chłopie, ten kurwa z Negewa, nie?
Skurwysyn outside. Idzie po AWP jak coś.
Gdzie jest? Gdzie?
Lipa, lipa.
Do dwóru.
Dwór?
O kurwa.
Dwóch outside, już do sekreta przebiega.
Ale co z
Kurwa, gdzie jest?
Do sekreta biegnie!
Negewami tak dał?
I co, będzie B?
<laughs> Tak.
Nie wiadomo.
Znaczy chyba.
No chyba tak.
Możliwe tak, że tak będzie.
A teraz to już.
Ja pierdolę.
O ja PDD. On w szoku i ty w szoku.
Łowczo!
Łopę.
Staszek tego ryja, że kurwa cały czas tylko.
<laughs> Presja, kurwa, ma być. Dawajcie wentylem na B. Młody jesteś pierwszy, bier pakę i lecisz na noż.
Ja już kurwa znam całego tego wentyla, Staszek.
No kurwa. Wystarczy, że trzech przebiegnie, chłopie, i jest wygrana runda. Ale przebiegną wszyscy.
Ja rampą mogę.
No to pakę powinien mieć młody bez pierwszy.
Nie no, rampę dojedźmy.
No nie chuj. Macie flesza?
No bo wjeżdżaj tymi drzwiami, a dwóch rampą, trzech drzwiami.
No to... Za późno, za późno, no. Pakie tak nie było.
No, to pojechali.
No, żeście kurwa pojechali.
No to dawaj, rozdupnę te drzwi. Nie.
Jeden od wentów chyba będzie.
Rampa dwóch. Dwóch albo trzech.
Wenty.
Dwóch, dwóch, dwóch na rampie.
Double door.
Dobra. O, ale dostałem już. To trzeba.
<laughs>
O, ale mi dał.
No prawie nam to wyszło. Dobra, wyjazd na A.
Zależy to pizza jest już.
Wyjeżdżamy na A bez zbędnego pierdolenia i tyle, chłopie.
I co dalej?
Do rozjebania jest?
Ale weźcie sobie bombę. Ja dojeżdżam. Przy wencie. Obity pod go.
Jestem, kurwa.
Heaven, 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 heaven.
Ja pierdolę.
Chuj w dupę.
No dobrze, no paka jest.
Defuję, dobrze, super jest, kurwa.
<laughs>
Cipeczkę.
I co robimy?
Ciężkie pytanie.
Full eko?
No spokojnie, może sobie tak grajmy. Ale full, nie?
No czekajmy, no. Dobry pomysł. Ja rampę biorę.
<laughs>
Palił się, palił się, przebiegał.
Nice.
Ładnie, Stasiu.
Chodź.
Dobra, dwóch jest tutaj, możemy wjechać rampę, kurwa.
Rampa smoke, ale możemy przez smoka.
Chodźcie rampę, bo on tu będzie sam, kurwa, jak coś.
Zaraz zniknie. Gdzieś tam jest na A.
No heaven, heaven jest
Ej, jest na B, kurwa mać.
A gdzie paka jest? Paka, gdzie
Jeden heaven, jeden.
No ja się wyjebałem na B.
paka? Dobra, dobra, to idę.
Był za tym silosem na B.
Na wenty będzie.
Czekaj, już go co. Ale warzywo.
Aha.
Za silosem ten ostatni.
Trzeba go spolić. Spol się.
<laughs> Dobrze i tak.
Oj. Nie spoli się. Czekaj, jeszcze fleszyk i wjeżdżamy w niego.
Wejdujcie go.
Flesza daję. O kurwa.
<laughs>
No i tak go nie ślepimy.
Dobra, jedziemy z nim, bo nie mam czasu.
Daj go.
Gdzie on, kurwa, jest?
Ty, patrz, zniknął chłopie magik.
<laughs>
Jebany kot, no dobra.
Ty, patrz, chłopie, nie ma go.
Magic.
Smokować ci coś? Gdzie jest bomba?
Plantujcie, plantujcie, czasu nie ma.
Gdzie jest ta paka?
Wow!
Double door. Pięknie.
Tak.
Nie ma takiego bicia.
No i tak to można grać. Aczkolwiek <laughs> jebany, co zniknął, nie?
Ale zniknął, kurde.
Pierdolony Magic.
To musiał obejść to naokoło chyba.
Nie, musiał zeskoczyć, jak oni akurat nie widzieli.
No właśnie, czułem, że podchodzi.
O kurwa. Uważaj, uważaj, uważaj.
Dawaj tam.
Michał, plecy był.
Rampeczką.
Ja nawet tego Stasiu nie skomentuję, nie?
Masz smoka albo coś?
Ja też nie, kurwa.
Double dorsy chyba będzie.
Jest, biega tam. No. Pomaga tam od rampy.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam.
Ja patrzę double doorsy. Kitraj się tam, Andy.
No plecy, rampa.
Oj, oj, oj.
Rampa.
Rampa jeden.
Lewo, prawo?
Nie wiadomo, no.
No, nie wiem.
Dziękuję.
Defuser gdzie pompki.
Zajebiście.
No.
No
Ktoś
Za kurwa głupi.
i
AWP?
Ale ubiłem kurwa.
Roberto znowu klaczyk wygrany.
6, 8, 4, 2, 3, 9. No ja pierdolę tego, no.
Ktoś AWP?
No i mnie też żeś obił.
Ciebie to się nie liczy. Dobra, idę się wyjdę.
Kurwa, Dejox, jakbyś ty to widział, ja się tam szansowałem Stasiu i Mołotowa rzuca chłopie pod nogi.
Widzę, że Kotoju...
Ja się parę nejda dostaję.
No jak to Stasiu, żeby dziwne jakby nie rzucił, chłopie.
<laughs>
Tyle przerwy Kotoju jednak, ale kurwa, twoje miejsce w tabeli dalej jest.
Ktoś AWP? Ktoś? Wypukałem się ścianę, jak przegramy, to nie mam nawet.
O kurwa.
Stasia, atakujesz? Leży rampa.
Możemy jechać rampę, nie?
Jest jeszcze jeden. Jest jeszcze.
To dojazd grupą, grupą.
No to jechać go, bo ja mam mało. Zbieg chyba dał. Jechać, jechać z nim. Nie nerwowo.
Skurwie.
Gdzie on jest?
Kurwa, dwóch outside.
Jebać go. Outside jakiś tam nie ma.
Jeden ma AWP.
Zamknięte są pojedyncze drzwi, czy nie?
Ja ich tu trzymam jak coś. No nie ma nikogo dalej.
Gdzie paka?
Może to być safe.
Gdzie paka wrócił, kurwa?
<laughs>
<laughs> Byłem jeszcze krokiety.
No, trzeba chyba zdupcać.
Ja ogólnie to ginę.
Terenu.
I tak bym zginął, bo miałem 20 HP.
A gdzie jest?
Na respie CT.
Obydwoje?
Ty też jak zginiesz tutaj jak coś.
Ja też w sumie zdechnę.
Nie mów mi tak. Nie zginę. Wierzę w siebie.
Zginiesz. A nie
<laughs> Ja
A, ty
zginąłeś.
ginąłem, kurwa.
się znasz. Znasz się najwięcej.
Gogi, jeszcze jedna śmierć i jesteśmy jak bracia.
Bracia syjamscy?
Bracia z krwi.
Tak jest. Z krwi i kości.
O kurwa, dwóch outside.
Ale ratują się dobrze. Gdzie są na tym outside? Halo, halo. Gdzie na tym outside?
Ale to ja. Paka.
Paka?
A WP jeszcze na outside będzie.
Wbiega kurwa, mamy. Kurnikiem będzie szedł jebaniec.
Mhm.
Oj, krabik, ale tam się plątasz pod
Zaraz do outside.
<laughs>
kami.
Kurwa, zginę. Ja pierdolę.
Czemu nie biegłeś, kurwa, ten?
O kurwa!
Tam na schody.
Tam też bym zginął.
Dlatego się zadupczyłem?
To jest kurwa.
Na schodach byś nie zginął.
Zginąłbym.
Kurwa, i ciężko jest tu nie zginąć, kurwa, od tej bomby.
No ale przecież na rampie mnie je zadupcyła.
No właśnie nie wiem czemu. Ale na tych schodach na stówę bym zginął.
Ta mapa jest zbugowana.
Oni teraz eko powinni mieć.
Uwaga, drzwi ran.
Otworzyłem A, otworzyłem A.
Ja też jestem już na...
Oh my.
Jest jeden!
Gdzie?
Heaven, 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 heaven.
No ja plecy leżę.
Wysadziłem, wysadziłem, wysadziłem heavena.
Będzie jeszcze jeden od Heavena. Jeszcze jeden od Heavena. Leży rampa.
Gdzie paka?
Ty, ale ty masz bombę na rampie.
AWP outside była.
O kurczę. To czekaj, to ja kurnikiem wracam.
Heaven. Heaven, heaven.
Outside, outside.
To ja idę od kurnika i plantuję. Nice.
Chce ktoś AWP czy nie? Halo? Chce ktoś AWP? Dobra, to nie brałem.
C.
<laughs>
<laughs>
Cześć, no możesz wziąć. On tam zawsze wychyli zawsze po chwili.
Dwóch, dwóch na, dwóch na, dwóch na. To będzie staga. Dojazd tej rampy, dojazd tej rampy, dojazd tej rampy.
Oj, nic nie widzę. Gdzie on jest?
Rampa czysta, rampa czysta. Wjeżdżamy, wjeżdżamy na to B.
Myślisz?
Wjazd, wjazd, wjazd.
Dwóch na A jest, dobra, dawajcie to backward. Dwóch z Venta będzie.
Patrz, ktoś podwójne. Ja patrzę pojedynczo. Po co to za
Ten. O, dobra.
Leży.
Właśnie zapomniałem, jak to się nazywa. Akwarium czy...
Akwarium.
No, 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 chyba akwarium, no.
Akwarium, tak. Po Englishu aqua.
Aqua, właśnie, aqua.
Sekwana.
Sekwana.
<laughs>
Może być i sekwana.
Nie blokuj.
Kurwa, ty blokuj.
Leży rampa.
Plant, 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 A.
Gdzie jest
Kto bo...
To jest, jest.
paka?
Gdzie jest paka?
Na respie.
A, outside AWP.
A, no to dobrze. Dobra, mamy całe A, ale bez paki.
Ja czekaj, ja coś spróbuję dobiegać. Przez drzwi mogę bezpiecznie będę? Dorzuciłem tam smoka.
Może być AWP garaż.
Drzwi się jakieś otworzyły.
Heaven jest. Nie, nie ma już.
Outside chyba idzie jeden. Outside, outside, no.
Gdzie jest?
Jest, jest, dobra, nice.
Gdzie las? Nice.
Kurwa, kotoju.
Tylko tą bombę bierzcie może, kurwa. <laughs>
<laughs>
Huh? Nick już mam zmieniony.
Dwóch na outside, no.
Podchodzi chyba nam blisko tutaj rampę.
Podchodzimy do rampy?
Spaliłem go tutaj na blisko.
O kurwa, dostałem od gałka.
Jeden był na blisko, a drugi był garaż jak coś.
Dawajcie rampę.
Gałka.
Patrz ktoś kurnika, bo ktoś zrobił.
Ej, lobby, lobby! Ja na nożu!
No właśnie, kurwa, o tym mówię.
Debil ze mnie.
Ło, w pizdę.
O ja pierdolę, żeśmy się wyjebali trochę.
Leży. Leży. Jeszcze dwóch. Pochuj się jeszcze, ale spierdalam się. Dawaj, na B.
A czyste macie.
B czy jest czyste, wszyscy są od tego. Góry.
Co ty kurwa Stasiu, dawaj, że tam do niego.
Idą tu kurnikiem.
Lobby.
Fajną z kosą, o.
Dobra, nie idź do niego.
Cicho. Biegną gdzieś.
Oni już są na B, dawaj do niego.
Chowaj się tam. O, wyjebało chłopa. Chowaj się tam, Staszek. Nie wychodź.
<laughs>
Nie wychodź, kurwa. Ja pierdolę, z takim to jest pogadaj.
No to jest kurwa łasa, kurwa na fragi, no. Chłopie, nie przepuści okazji, żeby chłopie fraga ci nie podpierdolić.
To ja muszę 9 gier wygrać, żeby dostał na premierze kurwa rangę.
Pierdolić.
Ja pierdolę 7 koła, jakie rozjebane gówno.
7 koła dostałeś?
No, no, ja pierdolę.
Grubo, nie?
Mało w chuj.
Mało?
No, ja miałem 12.
Jak ty za dużo dostałeś.
Miałeś 12?
12, 13, no.
Niemożliwe, że ty miałeś 12.
No jak kurwa niemożliwe.
Niemożliwe.
Ja już kurwa
Pustowane,
Ty
CS-a nie grał,
pustowane.
biegasz jak małpa po tej grze.
namawiałem cię kurwa.
Proszę, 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 red, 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 please, please, please. Mother flower.
Jakiś papier rozegramy?
Przerwa, przerwa z 50 minut.
No co kurwa, no zapal kiepa i gramy.
Po co, po co?
No, a korzystając z tego, że jest przerwa i otworzyłem
3 minuty max.
5-10 minut.
sobie kolejną piękną przywieszkę widnami, do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
Niega.